Czy to jest tak, że mądrzy rządzą głupimi, czy tylko głupi rządzą tak samo głupimi?
Jakie inne źródła? Przepraszam, nie rozumiem pytania.
No właśnie, ja nie wiem właśnie. Dobrze, to jeszcze raz. Pisze pan o dochodach, które pan, yy, które pan yy, no, miał. I te dochody pan, wyje, yy, pan do, rozwija. To znaczy tyle dostałem z umowy o pracę, tyle z umowy zlecenie, a tyle diety poselskiej. Ale również jest jednoosobowa działalność gospodarcza, z której przychód to trzysta dziewięćdziesiąt trzy tysiące, tak?
Mhm.
Proszę mi powiedzieć, jakim sposobem przy przychodach prawie czterystu tysięcy w jednoosobowej działalności gospodarczej można mieć stratę? Co pan wrzucił w koszty?
Stratę, przepraszam, moje finanse prowadzi księgowa. Ja realizuję różne zadania, tak jak powiedziałem, badawcze, konsultacyjne, rozwojowe, w związku z czym te przychody są, no.
Panie profesorze, ja też prowadzę jednoosobową działalność gospodarczą i nie wyobrażam sobie, że przy dochodach rzędu czterystu tysięcy, jeśli nie jesteśmy górnikami, nie kupujemy sobie wysoce specjalistycznego sprzętu, a zarówno pan, jak i ja nie jesteśmy górnikami, to nie wiem, jak można, co można wrzucić w koszty, żeby mi wyszło ponad, żeby mi wyszło czterysta tysięcy kosztów, żebym ja wykazał stratę przy takich przychodach.
Mhm. Znaczy, no nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. Być może poległem, zapytam mojej księgowej, dowiem się wszystkiego na ten temat.
Czyli nie potrafi pan odpowiedzieć, jak pan zarobił czterysta tysięcy. Panie profesorze, bo to wygląda tak. Proszę się, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, że pan z jednej strony wykazuje dochody na poziomie pięciuset dwudziestu sześciu tysięcy i prawie czterystu tysięcy przychody również z działalności jednoosobowej gospodarczej, to razem jest dziewięćset tysięcy.
Mhm.
To już jest prawie, to już jest, to już są poważne pieniądze, tak? To jest jakieś osiemset tysięcy, przepraszam, osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie.
Mhm.
Ale pan mówi, że broń Boże, pan tyle nie zarabia, bo pan na tej jednoosobowej działalności gospodarczej to jest do, do tyłu, pan w plecy jest. Prowadzi pan działalność gospodarczą po to, żeby do niej dokładać?
No nie, absolutnie nie.
No a jak to? No z tego wychodzi, że pan dołożył. Co prawda przyszło czterysta tysięcy, ale pan musiał dołożyć pięć tysięcy sześćset dwadzieścia sześć złotych.
Mhm. W związku z czym prawdopodobnie, tak wynika z tego zestawienia, koszty mojej działalności są niebywale wysokie.
Mhm. I zastanawiam mnie właśnie, co to za koszty.
Tak.
Może pan się z nami podzielić tym sposobem księgowym, bo ja chętnie moją księgową wyślę na korepetycję.
No zdecydowanie, jeśli jestem w projekcie, jakimkolwiek projekcie badawczym, projekcie konsultacyjnym, to muszę również ponieść koszty związane z współudziałem współpracowników, którzy wykonują zadania.
Pytam, jakie to koszty? Ale jakich współpracowników? To jest jednoosobowa działalność gospodarcza. Nie mówimy teraz o tych grantach, e, których efektami są te książki, bo to pan e, wymienił jako dochody pańskie zarobkowe.
Mhm.
To są zupełnie, to jest zupełnie inna kwota. Z tego wynika, że pańskie przychody miesięcznie, panie profesorze, wynoszą, znaczy przychody roczne to jest, panie profesorze, no dziewięćset tysięcy, ponad dziewięćset tysięcy.
Mhm.
Koszty prowadzenia działalności gospodarczej rozpisane pewno przez moją księgową znajdą tam odpowiedź na pańskie pytanie, a w tej chwili nie potrafię panu na to odpowiedzieć, bo nie jestem w tym wypadku przygotowany na to pytanie.
Mhm. Że pan nie wie, nie, no to jest niemożliwe, panie profesorze. Pan doskonale musi wiedzieć, jeśli pan prowadzi działalność gospodarczą, jakim sposobem zarabiając prawie osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie, od połowy z tego nie płacimy podatków, bo okazuje się, że mamy stratę. No ale dobrze, to niech pozostanie pańską tajemnicą, skoro nie chce pan nam o tym powiedzieć.